Biblioteki, moi drodzy. Zanim zaczniemy tutaj pracować z jakimikolwiek obiektami, wytłumaczmy sobie, na czym polega praca z bibliotekami i z obiektami w ArchiCADzie. W ArchiCADzie można używać jakiegokolwiek obiektu. Tak naprawdę to nie musi być obiekt stworzony z myślą o ArchiCADzie. To może być SketchUpowy obiekt, to może być trzy D S-owy, Rhino, Revit. Naprawdę mamy bardzo dużo różnych obiektów i możliwości importu takich obiektów do ArchiCADa. W zależności w jakim formacie jest zapisany obiekt, to nieco inaczej importujemy te obiekty do ArchiCADa, ale zanim zaczniemy importować jakiekolwiek obiekty, musimy sobie wytłumaczyć różnicę pomiędzy bibliotekami, jakie dostępne są w ArchiCADzie. W momencie, gdy pracujemy na pustym wzorcu, nie ma żadnych bibliotek. Biblioteki to normalnie jak otwieramy ArchiCADa nie z tym pustym wzorcem, no to ładuje nam się biblioteka taka standardowa do ArchiCADa i w tej bibliotece standardowej są wszelkie drzwi, okna, takie standardowe obiekty w stylu krzesełka, zlewy, S D S i tym podobne rzeczy. Tam pojawiają się także cała biblioteka tekstur. Nam ta biblioteka tekstur nie jest potrzebna, bo my będziemy sobie tworzyć swoje własne. Więc to akurat niekoniecznie jest potrzebne. To, co warto, nawet jeśli pracujemy z pustym wzorcem, to, co warto dodać do ArchiCADa, to jest ta standardowa biblioteka. Przede wszystkim dlatego, że, moi drodzy, w standardowej bibliotece mamy okna i akurat okna i drzwi, które są w standardowej bibliotece, działają całkiem dobrze. Co powoduje, że yy, znaczy, oczywiście można w ArchiCADzie zaprojektować swoje własne okna i drzwi, ale praca i czas zaprojektowania takich drzwi i okien jest niewspółmiernie dłuższa do tego, ile czasu zajmie nam zaimportowanie tych gotowych obiektów do ArchiCADa. Ponieważ praca, jeśli chce jakiś określony styl drzwi, określony styl okna, jakieś, że są żaluzje, że parapet wygląda tak, a nie inaczej, że węgarek jest taki czy inny, wystarczy przeedytować odpowiednio dany obiekt z gotowej biblioteki i to będzie kilka kliknięć, a jeśli byśmy chcieli od podstaw projektować takie okno czy drzwi, no to trwa to zdecydowanie dłużej i to nie warto świeczki tak naprawdę <laughs> tworzenie wszystkiego zupełnie od podstaw w imię jakiejś zasady. O ile przy projektowaniu już jakichś mebli, no to rzeczywiście się to opłaca, przy drzwiach i oknach nie.
I zaczniemy sobie od tego, że zaimportujemy bibliotekę do ArchiCADa. Czyli wchodzimy w plik biblioteki i obiekty, menadżer bibliotek. I tutaj mamy okno, które jest zupełnie puste. Tutaj widać nic, w tym momencie żadnych obiektów nie mamy. W plikach do ArchiCADa nie, w plikach na kursie ja nie podpinam żadnej biblioteki, ponieważ każdy z Was ma do niej dostęp. Jeśli macie zainstalowanego ArchiCADa, to każdy z Was ma dostęp do biblioteki i każdy jest w stanie ją znaleźć i zaraz pokażę, gdzie ona się znajduje. Wchodzimy w, klikamy przycisk Add, dodaj, mamy Add Linked Library. Biblioteki w ArchiCADzie są dwie. Jest wewnętrzna i zewnętrzna, tak zwana. Gdzie my musimy wejść, moi drodzy? Wyszukać w zależności na której, na jakim komputerze, z jakim systemem pracujecie. Na Macu będzie to Applications, no i mamy GRAPHISOFT i w tym Graphisofcie mamy podfoldery. W zależności ile wersji macie zainstalowanych na komputerze, to tyle tutaj folderów będzie. No musimy wejść w folder z konkretnym ArchiCADem, na którym pracujemy. W moim wypadku będzie to ten. I tutaj jest biblioteka. Ona zawsze będzie ArchicAD Library i numer taki, który akurat macie zainstalowanego ArchiCADa na komputerze. I w tym folderze będzie kilka podfolderów, moi drodzy. Mamy katalog tekstury, mamy taki plik. I ten plik nas interesuje. Są opcje dwie, moi drodzy, bo mogę dodać cały ten folder z wszystkim, co się tutaj znajduje. Tutaj są też tła do wizualizacji, tła H D R-owe, yy, przykładowe pliki I E S. Yy. Natomiast yy, no, tak naprawdę opcje są dwie. Albo dodajemy cały ten folder, czyli tą standardową bibliotekę do ArchiCADa. Wersja mini to jest dodanie tylko i wyłącznie tego pliku. No, różnica będzie taka, że to będzie o połowę lżejsze. Natomiast to nie jest biblioteka, która jest, która będzie wpływać na ciężar naszego projektu. Więc czy my dodajemy cały folder, czy tylko i wyłącznie ten jeden plik, w żaden sposób nie wpłynie to na to, że nagle nam się lżej będzie pracować w ArchiCADzie. Nie o to tutaj chodzi, ponieważ biblioteki są dwie i zaraz o tym powiem. Ja dodam cały ten folder.
To jest z reguły tam sześćset siedemset megabajtów. Natomiast to jest biblioteka zewnętrzna. O co chodzi z biblioteką zewnętrzną? Archicad nie ładuje tych sześćset dwadzieścia osiem megabajtów do projektu. On jedynie pamięta ścieżkę dostępu. Czyli mamy tutaj ścieżkę dostępu, jak widać, nam się pojawia. I jeśli ja chwycę za chwilę okno, to Archicad nie ładuje całego tego okna, tylko on czyta po prostu, ok, to ja mam iść yy, i zobaczyć, co się znajduje w tym folderze i te informacje, które się nam znajdują w tym miejscu, pokazać mi w projekcie. Więc te sześćset dwadzieścia osiem megabajtów w specjalny sposób nie wpływa na ciężar naszego projektu. Jest natomiast biblioteka wewnętrzna. Może kliknijmy na razie OK. Przeczekamy chwilkę. Archicad przeładuje w tym momencie tą całą bibliotekę. No i w tym momencie, jak na przykład wejdziemy sobie w okna, to tutaj jest Linked Libraries, czyli podlinkowana biblioteka i nagle widzimy te wszystkie okna, inne elementy w ArchiCADzie. To samo jak wejdziemy sobie w narzędzie obiekt, to nam się pojawia biblioteka i tutaj te wszystkie obiekty są. I teraz tak, zwłaszcza jeśli projektujemy wnętrza, mamy często tak, że, um, no, że mamy takie najczęściej używane jakieś obiekty, że często na przykład wykorzystujemy jakieś tam lampy, mamy gdzieś pościągane z internetu, ze stron producenta te rzeczy. I warto stworzyć sobie taki jeden folder. Na samym początku pokazywałam, w jaki sposób tworzyć strukturę folderów. I stworzyć sobie taki jeden folder. Tam stworzyć jakąś hierarchię właśnie z podziałem albo na producentów, podfoldery potworzyć, albo z podziałem właśnie na konkretny mebel, że tu sofy, a tam krzesła, a tam zlewy, a tam coś innego. Stworzyć sobie taki jeden folder gdzieś. Jeśli często podróżujecie, Dropbox, tak, lub inny dysk wirtualny i dodawać sobie do ArchiCADa tą bibliotekę w ten sposób, w który myśmy teraz dodali standardowo. Czyli klikam dodaj. No i nie wiem, mam osobny dysk zewnętrzny, na którym mam całą bibliotekę i ten cały folder dodajemy. I tam może być całe mnóstwo, może być kilka gigabajtów tak naprawdę plików. Dodajemy sobie ten folder i on będzie jako biblioteka zewnętrzna. Też nie będzie wpływać na ciężar naszego projektu. Natomiast podczas pracy nad projektem często Robi się tak, okej, nie, jednak nie ta sofa, może coś innego, ściągnęłam ze strony producenta. I robimy na zasadzie przeciągam, upuszczam do okna mojego projektu i takie wszystkie przyciągnięte i upuszczone obiekty, czy też zaprojektowane przez nas, one dopiero wpływają na ciężar naszego projektu. Ale my sobie jeszcze pod koniec pracy z aranżacją wytłumaczymy, w jaki sposób później odchudzić ten projekt. No bo wiadomo, no nie zawsze będziemy specjalnie dodawać do tego folderu tam jakiś obiekt i pilnować, żeby to wszystko był porządek, na bieżąco pracuje się nad koncepcją, a przeciągnę i upuszczę, może ta sofa, może coś innego, może coś innego. No wiadomo, jak praca wygląda projektanta. E, więc nie zawsze tak ściśle pilnujemy tego, ale spokojnie później także ten cały bałagan można odchudzić, wyczyścić, bo taki każdy wrzucony tutaj na bieżąco pojedyncze pliki do ArchiCADa wpływają na ciężar projektu i przy słabszej maszynie, zwłaszcza jeśli tak przyciągamy, upuszczamy jakieś SketchUpowe pliki, to później ArchiCAD działa coraz wolniej i coraz wolniej. Dobra. Widzimy się w kolejnym filmie. Zaczynamy dodawać okna i drzwi.